To głosowanie zostało, gdy ten wniosek został poddany pod głosowanie, ja sądziłem, że to jest taka, jakby to powiedzieć, rutyna, no, że trzeba zgłosić wniosek, żeby to formalnie zostało uchwalone, ale w istocie trudno było mi sobie wyobrazić, że był poseł, a oni tutaj przyjdą. Przyjdą i z PSL-u przyjdą, i z Platformy przyjdą, i z SLD przyjdą. I na tej sali będą Państwa prosili o głosy już niedługo. Spytajcie ich wtedy, jak głosowali w sprawie śmierci polskiego prezydenta. W sprawie, będą się powoływali, że oni są z wojskiem związani, że oni są patriotami. Spytajcie się, jak głosowali w sprawie śmierci pana generała Gągora. Spytajcie się, jak głosowali w sprawie śmierci pana generała Włosika. Spytajcie o to. Bo głosowali przeciwko, poza posłami Prawa i Sprawiedliwości. Wszyscy głosowali przeciwko. I powiem uczciwie, naprawdę, to najstraszliwsze głosowanie od czasu głosowań w XVIII wieku. To po prostu nieprawdopodobne, żeby posłowie polscy, marszałek Komorowski głosowali przeciwko temu, żeby Polacy zajmowali się tą sprawą, że Putin będzie lepszy. No oczywiście, Putin będzie lepszy. Putin lepiej to zanalizuje, Putin uczciwiej to wszystko rozważy. Więc on zrobi. I był jeszcze drugi wniosek. Też muszę Państwu powiedzieć, bo zapewne nie dowiecie się Państwo z innych ust o tym. Był jeszcze wniosek banalny, można by powiedzieć najprostszy z prostych. Mianowicie, żeby powołać taką komisję, taki zespół posłów, po jednym z każdego klubu poselskiego, który będzie zespołem obserwatorów przy prokuraturze i przy komisji rosyjskiej tam w Rosji. Żebyśmy mogli tam pojechać, zobaczyć i relacjonować Sejmowi, co naprawdę się dzieje, a potem opinii publicznej, żeby Polacy wiedzieli, co naprawdę w tej sprawie jest zrobione. I z każdego klubu po jednym pośle. Dwukrotnie był stawiany, był w Sejmie stawiany i w Senacie był ten wniosek stawiany. I głosowali przeciwko. Więc pan marszałek ma swój dorobek w obronie bezpieczeństwa Rzeczpospolitej i pamięci, i prawdy na temat tej katastrofy. Ma swój, tylko bardzo to jest szczególny dorobek. Mówię o tym wszystkim, bo to wszystko było zawarte w tym geście pana Jarosława Kaczyńskiego. On z natury rzeczy, jak Państwo wiecie, nie chce o tej sprawie wiele mówić z natury tej sytuacji, w jakiej się znajduje, ale to nie znaczy, że my możemy na ten temat milczeć. To nie znaczy, bo to jest też pytanie, w jakie ręce ewentualnie przekazujemy Najwyższy Urząd Rzeczpospolitej. Otóż wszystko to razem pokazuje, jak nieprawdopodobnie wysoki jest poziom konsekwencji związanych z tą decyzją, jaka w najbliższą niedzielę zapadnie. I dlatego też, kończąc już, chcę powiedzieć tak. My się spotykamy tutaj nie tylko celem takiej sobie dyskusji i refleksji. Tak My się spotykamy także dlatego, że każdy z nas musi się zastanowić, czy jeszcze jest coś do zrobienia w ciągu najbliższych 48 godzin. I ja chcę powiedzieć tak, że jest. Tak jest. Jeżeli każdy z Państwa, a każdy z nas ma kogoś takiego, który się waha bądź jest przeciwny. Każdy z nas takich zna, prawda? Tak jak w prawie każdej rodzinie, niestety bliższej lub dalszej, znajdował się członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Taka była rzeczywistość, co tutaj dużo mówić. Tak samo jest dzisiaj. Ludzie nie wiedzą, ludzie nie ufają, ludzie nie mają informacji, są zmanipulowani przez media. To jest tak jak z wynikiem tego wczorajszego starcia. No nie było wątpliwości, cienia, że pan Kaczyński, że tak powiem, wygrał no, z nadwyżką, prawda? Żeby nie powiedzieć, że zmiażdżył pana Komorowskiego. Cienia wątpliwości nie ma, ale media zadeklarowały inaczej. Ale media uznały, że to one będą rozstrzygały, że to one za nas będą decydowały. I mamy w związku z tym przed sobą taką alternatywę. Kto wybierze prezydenta Rzeczypospolitej? Media czy my, obywatele? I dlatego będę Państwa namawiał, żeby każdy z Państwa jeszcze przez te 48 godzin przynajmniej z jedną osobą, która się waha lub jest przeciwko, porozmawiał. Ja wiem, że to jest niemiłe. Czasami może być bardzo trudne i w ogóle może się skończyć awanturą nieprzyjemną, prawda? Czego należy unikać. Ale żeby każdy z Państwa spróbował porozmawiać przynajmniej z jedną osobą. To się naprawdę opłaci.